Witam wszystkich serdecznie na kanale Rastafan. W dzisiejszym materiale wideo chciałbym Wam zaprezentować swoją trzecią pracę, którą wykonałem w sposób tradycyjny. Rysunek został przeze mnie wykonany 8 września 2016 roku. Przedstawia on postać o imieniu Vegeta, która wywodzi się z anime pod tytułem Dragon Ball Z. Do wykonania tej pracy użyłem ołówków firmy Koh-i-noor oraz Faber-Castell o miękkości 2B, 4B, 6B i 8B, a także pen-touch firmy Sakura oraz kredki firmy Koh-i-noor Polycolor. W tym momencie możecie przyjrzeć się z bliska i sami ocenić, czy rysunek się podoba, bądź też nie. Na sam koniec chciałbym bardzo podziękować za obejrzenie krótkiego materiału wideo i również zachęcić do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!